Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał i dzisiaj sobie zagramy w League of Legends. Chociaż jestem strasznie do bani w tą grę, to lubię grać bardzo w Arama i chyba tylko w tym jestem dobry. Dobra, gramy Fiddlesticksem, co będziemy kupować? Kupimy na samym początku Blasting Wanda, Boots of Speed i dużo potionów na regenerację H P. No i to by było tyle. Weźmiemy sobie te kruki. Gdzie są te kruki? To jest Drain, to jest Horrif-, Terrify, a to jest Dark Wind. Strikes an enemy target, bounces, bounces. Dobra, to kruki i lifesteal. I to powinno być bardzo, bardzo fajne i przydatne dla mnie. Ok, Blitzcrank tutaj mnie tauntuje, nie wiem dlaczego. Ok, zaczynamy od razu. G G, czemu G G? Dumb Fidi. Czemu Fidi dumb? I don't know, nie wiem. Rzucimy i niech mają koledzy. Dobra. Hmm, coś jakiś troll team? Nie wiem. W sumie ciekaw jestem, jak to się rozegra. No mamy bardzo dobry team, przynajmniej mi się tak wydaje. A, myślał, że będę uciekał. A, mądrze. Coś, coś ich team jest jakiś taki nieruchliwy, nie ma ich tych ludzi, czy co? Nie rozumiem. O, i jest pierwszy, pierwsza krew is blood, tak. <laughs> Ten Blitzcrank w ogóle tak failuje strasznie, nie wierzę w to. Yasuo tam, o, dobrze. Yeah, my bad, my, day, my aim is incredibly bad at the moment, tak, na pewno. Tylko teraz jest, masz takiego cela. O! O, zabiłem, ha, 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 ha. A, wyleczę się i wszystko będzie w porządku.
Uuu, bardzo zabolało. Szkoda, że nikt nie ma many, clarity, to bym sobie zregał manę. Okej, znowu zaliczony. Wszystkie kille. Nie, tylko jednego nie mam. Ej, tylko nie mam jednej asysty. Nie mam w ogóle many, to przydałoby się zginąć. O, cwane. Po co on sflashował teraz? Nie rozumiem tego. No nic, never mind. A ty jo, kurde, Yasuo. Nudny ten aram, nic się ciekawego nie dzieje. Bardzo, bardzo ich ciśniemy, no bo oni mają team jednak ee, mele graczy. I będzie to dla nich trudne na pewno. A, i dostaję, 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 dostaję. Dobrze, rzuciłem kasta. O. Nie mam jeszcze tego pięknego trzeciego spela E. Jest, ładnie. Aj, bardzo słabego cela ma ten. Zjem sobie tą czwórkę. Co ja teraz robię tą czwórką? O! Tutaj jest reganie, to sobie pójdę. Okej, zregałem sobie sporo H P, mam trochę many, jeszcze od początku nie, nie musiałem. No i bardzo ładnie. To był mój piękny skok. <laughs> Zregam sobie manę na tym mopku. O, trochę sobie zregałem. <clears throat> No, bardzo dobrą postać wylosowałem na Arama, nie powiem, że nie. Bardzo dobrze mi nią idzie, mam dwa kile, dziewięć asyst, dwa tysiące ponad golda uzbierane, ale jeszcze ani razu nie zginąłem i w sumie od nas nikt nie zginął jeszcze. I to pokazuje, jak naprawdę mocnym, mocną drużyną jesteśmy. O, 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 zginę chyba. Pierwszy raz. Czy zginę? A! Nie zginąłem, ale zaliczyłem asystę. Zginąłem, ale nie, ale zaliczyłem asystę. No, <laughs> teraz dobrze powiedziałem. Czemu on bije w ogóle tego ducha? What the fuck? <laughs> Free Pentakill. No to nie był Pentakill. Dobra, co tu kupić? Yy, Zhonya z Rabadona kupimy. I kupimy sobie...
An enemy has been slain.
Nie wiem. Ni na nic mi już nie stać, okej. Okay. Kupimy sobie potki i kupimy sobie wstęp do...
An enemy has been slain.
do Zoniacha. Okej. No idziemy, no już chyba powinno wystarczyć, dziewiętnaście trzy score jest, no. Ale Twisted Fate ma ładne, ładne staty, cztery zero czternaście, jeszcze nie był w tym, na dwóch, na dwóch doranach leci.
Shut down.
Bardzo, bardzo ładnie. O, już, już odczuwam ten damage z tych kruków. Oni też za chwilę odczują. Ach, nie przeleciał, nie, nie rzucił się na nic więcej ten kruk, a szkoda, szkoda. Piękny początek ganku mógłby to być. Boże, co ten Blitzcrank robi? Zbindował sobie tego Lola i... No kurde. Tego lafa, przepraszam, śmiech i teraz sobie śmieje się do ludzi.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
O! <clears throat> No to już chyba po, po całej dziewięć minut i już jesteśmy przy pierwszym. No, przy pierwszym, przy jedynym inhibitorze, no.
Your team has destroyed an inhibitor.
Okej, bardzo ładnie. Twisted po prostu ma prze... Niesamowity damage ma. A, bo ma Rabadona już. A.
An enemy has been slain.
O, ale źle zrobiłem.
You have slain an enemy.
A, już nie, nie, już nie złapałem Kassadina, niestety. Ale jak na razie bardzo ładnie idzie. Nie mogę powiedzieć, że nie, tylko troszkę nasz Blitzcrank <laughs> dostaje od turetu. O, ale Blitzcrank zownił.
Ally has been slain.
Ach, kurde, zablokował mi. Fucker skillem. Sam zginąłeś na własne, własne życzenie, bądźmy szczerzy. Wow. Lissandra, no nawet fajna, ten, fajna postać, ale no gość nie umie nią grać w ogóle. Dobra, ja tu podleczę wszystkich, będziemy mieli o troszkę H P więcej. No jak super pięknie. I ja się podleczę. Potkę sobie wrzucę. No. Co, what the fuck? O, jego tarcza pochłonęła. U, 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 ginę. <laughs> O, wszyscy się na mnie rzucili. Dobra, co mogę zrobić? To coś, to mogę zrobić i buty sobie skleję do końca. No i potkę sobie kupię jedną. Okej. Okay.
An enemy has been slain.
Okej, idziemy. Bo tutaj się na, nasi, nasi przeciwnicy poczuli bardzo pewnie. No ale ja już mam ultimate'a. Mam buciki, się zaczyna, zacznie zmieniać teraz.
Po co my tak szarżujemy? Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje przecież.
An enemy has been slain.
Szkoda, że tak słabo przeskakują te kruki z małej odległości. <laughs> Blitzcrank naprawdę wkurzony tym swoim celem. Też bym był. Oj, bardzo, bardzo nie umie wcelować ten Blitz. No ma pecha kolega, no.
Has been slain.
Uuu, <laughs> zabiłem kogoś, ale nie wiem, co się działo później.
Enemy double kill.
Uuu, coś nam robią. Po prostu czujemy się zbyt pewnie już teraz w tej sytuacji. O, nie dobiję go. O, choroba. O, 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 nie, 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 uciekaj, Twisted Fate.
Godlike.
Dobiła ta, skubana, ładnie. Nice, Caitlyn.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Dobra, wpadam teraz i... O, Twisted zabił.
Shut down. An enemy has been slain.
Nawet nie zdążyłem zaatakować. Co ten Blitz robi? <laughs> Biegnie, kurde, na pałę. Okej.
Your team has destroyed an inhibitor.
Uciekać, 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 uciekać.
An ally has been slain.
Ja cię kręcę, po prostu minimalnie zabrakło.
Slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
A ja double killa zaliczyłem. Jej. Wszyscy umarli. Uhu. I sobie pozbieram. Oh. Dużo ich już tam żyje? No, sporo idzie w moją stronę. Kassadin idzie i Mordekaiser. No boją się Twisted Fate'a, boją się. Mundo stoi, czeka. Oj, dużo ich czeka tam. O, co ty robisz, Blitzcrank, no.
An ally has been slain.
Okej, okej, to było ładne. Jeszcze nie zdążę rzucić, raczej nie dobiegnę, żeby rzucić. Jej, no i tego na tym jeszcze się nachapię.
Killing spree.
Uuu.
An enemy has been slain.
No. O, double killa złapałem. Jakim sposobem ja złapałem double killa? Jej, a G G. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. No. Eee, tak jak mówiłem, dziękuję serdecznie bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jeszcze będę nagrywał kilka na Aramów. I będzie to ciekawe. No, dobra, to cześć.